Jeśli jesteś zwolennikiem ogrodnictwa zgodnie z księżycem, oto kilka prac, które możesz wykonać w lutym. Dla innych, tych, którzy nie wierzą w księżyc, te prace również są ważne. Przypominam, że kalendarz księżycowy dzieli się na 4 wpływy. Macie dni owoców, dni korzeni, dni kwiatów i dni liści. Chciałbym jednak przypomnieć, że prace w lutym są niemal identyczne z tymi w styczniu, z kilkoma małymi dodatkami. W dniu owoców kontynuuj sadzenie drzew owocowych sprzedawanych z gołymi korzeniami. Rozpocznij pierwsze siewy pomidorów w cieple. To także dobry moment na przycinanie małych owoców. Porzeczki, agrest, usuwasz gałęzie, które leżą na ziemi i przerzedzasz wnętrze krzewów. Moja wskazówka. Gdy skończysz przycinać swoje małe owoce, motyl powinien móc swobodnie fruwać między gałęziami. Przechodzimy do dnia korzeni. W zeszłym miesiącu, jeśli śledziłeś porady dotyczące ogrodnictwa zgodnie z księżycem, wysiałeś rzodkiewki, marchewki i rzepy na ciepłej warstwie, więc nie zapomnij, aby od teraz codziennie rano podnosić ramy i zamykać je wieczorem. Podobnie jeśli chodzi o tunele, należy je otwierać raz dziennie. Jeśli mieszkasz w łagodnych rejonach, wysiej cebulki kolorowe i cebulki białe wszędzie. Indziej sadź cebulki szalotki okrągłe, półdługie i długie. Mała wskazówka. Jeśli masz bardzo wilgotną glebę, sadź cebulki szalotki na małym wzniesieniu. Przechodzimy do dnia kwiatów. Podziel cebulki przebiśniegów, gdy kwiaty już przekwitły. Sadzonkuj pelargonie w cieple. Przesadźcie kalafiory, które wysialiście w zeszłym miesiącu, do doniczki, pojemnika lub w doniczkach, w zależności od dostępnego miejsca, i umieść je w pełnym świetle, więc ma wskazówka. Wystarczy zrobić bryłki i przesadzać je jedną po drugiej. Kalafiory. Więc mała rada na dni liściaste. Odnów siewy, które wykonałeś w styczniu. Kontynuuj siew sałat głowiastych pod ramą lub w tunelu, a następnie sałaty, które wysiałeś w styczniu. Przesadzasz je teraz. To idealny moment, aby wysiać szpinak na zbiór wiosenny. Pod zadaszeniem oczywiście. A na koniec zacznijcie przynosić nawóz do roślin w szklarni. A tutaj mam małą wskazówkę. Kiedy zaczynasz nawozić rośliny w szklarni, możesz praktycznie dodawać nawóz za każdym razem, pod warunkiem, że podzielisz dawkę na 4 w porównaniu do dawki podanej przez producenta. Znajdź inne filmy, aby zrozumieć wpływy Księżyca, kalendarz Lunar w Rustica FR, a w numerze 1 wyjątkowa i specjalna Księżyc magazynu Rustica.